Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak oznaczyć wiadomości na Messengerze jako nieprzeczytane. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby oznaczyć wiadomości na Messengerze jako nieprzeczytane, musimy przede wszystkim uruchomić Messengera, następnie przejść do zakładki czaty, konwersacje i wybrać tutaj konwersację, którą chcemy oznaczyć jako nieprzeczytana. Następnie musimy przytrzymać ją chwilę palcem i tutaj pojawią nam się dodatkowe ikony przy tej konwersacji. My musimy kliknąć ikonę z trzema poziomymi paskami. No i tutaj pojawi nam się lista z zakładkami. Musimy kliknąć na samym dole ostatnią zakładkę oznacz jako nieprzeczytane. No i jak widzicie, pojawiła nam się tutaj ikona taka niebieska obok konwersacji. To oznacza, że poprawnie zaznaczyliśmy wiadomości czy też konwersacje jako nieprzeczytane. Więc tak wygląda proces oznaczania wiadomości na Messengerze jako nieprzeczytane. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz, udostępnij ten film, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!